Polsko-ukraińskiego i współczesnych sporów wokół tych konfliktów. A teraz otwieram dyskusję. Bardzo proszę o pytania, polemiki. Będziemy podawać mikrofon. Prosiłbym tylko o przedstawianie się przez osoby zabierające głos.
Beata Smyczkowska. Ja mam pytanie, prośbę o kilka słów na temat epizodów współpracy między polską i ukraińską partyzantką przeciw władzom radzieckim, no i polskim komunistom.
To proszę, to jeszcze jedno pytanie, zbierzemy dwa, trzy pytania.
Mnie nurtuje taki problem i to od lat.
Ale chwileczkę.
Jak to się stało, że polskie podziemie na Wołyniu, że polskie podziemie na terenie Galicji zostało zaskoczone, na czas nie przygotowało samoobrony polskich osiedli przeciwko tą akcjom. Przecież wiadomo było, że Ukraińcy już w czasach wcześniejszych niż pańskie badania byli bardzo śmiertelnie do Polaków znienawidzeni, znienawidzili śmiertelnie Polaków i że nie przygotowali do samoobrony ludności tych ziem. To jest jedna rzecz. I jeszcze drugie pytanie. Jak pan doszedł do tych cyfr, które pan podaje w książce? Ile zginęło łącznie po stronie polskiej i po stronie ukraińskiej ofiar tego ludobójstwa? Dziękuję.
Może jeszcze jedno pytanie i oddamy głos panu profesorowi.
Można? Tam pierwsza.
Tam pierwsza ręka się podniosła po tamtej stronie, przepraszam, ale za chwilę oddamy panu.
Dobrze, przepraszam.
Bartosz Januszewski. Ja chciałem się zapytać o bilans ofiar tego konfliktu, zarówno w tym okresie, powiedzmy, wołyńsko-galicyjskim, jak i potem ten druga część konfliktu, znaczy Bieszczady, Beskid Niski. I czy dane są precyzyjne, czy raczej szacunkowe? Czy dane polskie, dane ukraińskie są zbieżne? Jeśli nie, to w jakim procencie, jak one są daleko rozbieżne? I chciałbym, żeby się jeszcze pan odniósł do drugiej kwestii, z którą spotkałem się niejednokrotnie na Ukrainie, że polska akcja na Wołyniu i w Galicji Wschodniej była niejako reakcją na to, że po 1941 roku, kiedy na tereny, powiedzmy, Wołynia wkroczyły wojska niemieckie, to Niemcy reaktywowali niejako polską administrację na Wołyniu, w Galicji Wschodniej, również granatową policję i że ta administracja polska i granatowa policja kolaborowała z Niemcami i denuncjowała Ukraińców, patriotów, narodowców ukraińskich. Dziękuję.
Po kolei. Jeżeli chodzi o epizody współpracy polsko-ukraińskiej, to one miały miejsce w tej drugiej fazie konfliktu w sposób oczywisty. Na początku 1945 roku zarówno w polskim, jak i ukraińskim podziemiu zaczęło dojrzewać przekonanie, że ta wzajemna walka nie ma po prostu sensu. I stąd doszło do takiego szeregu lokalnych porozumień, przede wszystkim na ziemiach dzisiejszej Polski, ale w pojedynczych wypadkach miało miejsce również w Galicji Wschodniej, gdzie porozumiewano się przede wszystkim o rozgraniczeniu stref wpływów, o tym, że nie będzie wzajemnych napadów, że nie będzie wybijania cywilów. Między innymi te porozumienia na przykład w kwietniu 1945 roku zahamowały taką falę pacyfikacji i napadu właśnie, o której wspominałem, pomiędzy Lubaczowem a Sanokiem. Widać wyraźnie, że do kwietnia 1945 pada w tym regionie kilka tysięcy ofiar, a pomiędzy kwietniem a wrześniem 1945 w tym samym regionie nagle ta liczba ofiar gwałtownie spada. I to jedyne, czym się da wyjaśnić tą nagłą zmianę, to jest właśnie podpisanie pomiędzy polskim i ukraińskim podziemiem na tym terenie porozumienia. I to tak naprawdę był najważniejszy efekt tego porozumienia, czyli nieco zmniejszenie liczby ofiar. Natomiast na Lubelszczyźnie z inicjatywy te porozumienia były zawierane Mariana Gołębiewskiego, Cichociemnego, jednego z ludzi, który był niezwykle zasłużony w obronie polskiej ludności przed niemieckimi wysiedleniami. A one poszły tam nieco dalej. W 1946 roku polskie podziemie zaproponowało Ukraińcom wspólne akcje zbrojne i w związku z tym tam miały miejsce dwie akcje, to znaczy rozbicie, opanowanie stacji kolejowej w Werbkowicach i także wspólny atak na Hrubieszów. I to były wspólne akcje przeciwko komunistom. Na terenie Lubelszczyzny można powiedzieć, że polskie podziemie współpracowało z UPA przeciwko komunistom i wspólnie przeciwstawiało się również tej akcji wysiedleńczej na Ukrainę, choć oczywiście motywy i cele i zarówno polskiego podziemia ukraińskiego w przeciwstawianiu się tej operacji były zupełnie inne. Ja o tym oczywiście w swojej książce wspominam. Tu profesor Machcewicz mówił o książce o Pany i Rezuny, o mojej pierwszej książce razem z profesorem Wnukiem, którą żeśmy napisali. I niektórzy mogą powiedzieć, że istnieje ogromna różnica pomiędzy tą książką a książką, w której piszę o ludobójstwie na Polakach. Więc chcę wyraźnie podkreślić, że z żadnej z tych generalnych tez postawionych w Panach i Rezunach się nie wycofuję. To znaczy, tak jak tam wyraźnie Pisaliśmy, że to były lokalne wypadki współpracy, które zahamowały rozlew krwi i tak dalej. I pokazywaliśmy je jako taki no, ciekawy przykład współpracy, no to one również są tutaj w taki sposób pokazane, ale ponieważ jest to synteza, czyli pokazanie całości wydarzeń, to one dopiero tutaj są rzeczywiście umiejscowione w skali ważności, czyli tam jak pisaliśmy epizod, ale temu epizodowi była poświęcona cała książka, to ktoś mógł powiedzieć, że twierdzimy, że to jest wielkie wydarzenie, a tutaj widać, że jak pisaliśmy epizod, to mieliśmy na myśli epizod, prawda? Cały czas tak to w naszym przekonaniu wyglądało. Czy polskie podziemie zostało zaskoczone akcją Ukraińców? To znaczy w Galicji Wschodniej na pewno nie. W Galicji Wschodniej ono się do walki z Ukraińcami przygotowywało i w planach powstańczych zakładano, że walkę o Lwów, że trzeba będzie powtórzyć scenariusz z 1918 roku. Natomiast rzeczywiście na Wołyniu uważano, że to jest Wołyń taki spokojny, że tam się nic nie powinno zdarzyć, że tam ta ruchawka nacjonalistyczna nie powinna mieć miejsca i to było rzeczywiście zaskoczenie dla wielu Polaków. Natomiast oczywiście polskie podziemie nie miało zbyt dużej szansy na Wołyniu się temu przeciwstawić, chociażby ze względu na słabość ludności polskiej na tym terenie. Także nie można się na przykład zgodzić, że nawet jeśli te podziemie było bardzo popularne, to że stanowiło jakieś istotne zagrożenie dla ukraińskiej partyzantki. Wprost przeciwnie, polska partyzantka zaczęła rosnąć w siłę i samoobrona właśnie w momencie, kiedy właściwie nie było już innego wyjścia. To znaczy była albo ucieczka do miast pod opiekę Niemców, albo tworzenie samoobrony, albo ucieczka do sowieckiej partyzantki. W związku z tym, gdyby każdy Polak, skoro na niego został wydany wyrok śmierci, wiedział, że nie ma innego wyjścia. Trzeba po tą broń sięgać. A były do lipca 1943 roku wioski, które podpisywały porozumienia z UPA na Wołyniu i się to okazywały później w lipcu 1943 roku UPA te porozumienia bez wahania, że tak powiem, uznawała za niebyłe, wybijając te wioski. Także to też warto sobie uświadomić, ale jako pokazanie niekrwawego charakteru UPA, w tym momencie podaję ten przykład, tylko jako pokazanie, że po polskiej stronie istniała również no, jednak wśród części wiosek była daleko idąca zgoda, że możemy być neutralni wobec działań ukraińskiej powstańczej armii, że tego typu scenariusz był możliwy. Ja nie będę mówił po kolei, bo wydaje mi się, że najlepiej jak od razu przejdę do tego pytania o polską policję i polską administrację na tym terenie. To znaczy, to rzeczywiście jest bardzo rozpowszechniony wśród Ukraińców pogląd.
On od biedy można uznać za prawdziwy, jeśli chodzi o administrację, bo rzeczywiście Polacy stali się administratorami majątków, prowadzili, przyjmowali jakieś stanowiska w samorządach, ale to w żaden sposób, od razu trzeba dodać, nie może usprawiedliwiać antypolskiej akcji, bo powtórzę, ona obejmowała wszystkich Polaków, więc każdego chłopa polskiego, prawda? Czy on był w tej administracji, czy nie, a w tej administracji jednak byli przeważnie zatrudnieni ta garść polskiej inteligencji, która została na Wołyniu. A jeżeli ktoś w związku z tym byłyby usprawiedliwione tego typu akcje, jak podjęło polskie podziemie na Zamojszczyźnie, gdzie z kolei Ukraińców w administracji lokalnej wybijano, prawda? W związku z tym to byłaby reakcja krwawa, brutalna, zbrodnicza może nawet, ale można powiedzieć, że jeszcze zrozumiała w warunkach wojennych, a nie decyzja o totalnej eksterminacji polskiej ludności. Jeżeli chodzi o polską policję natomiast, to ona się pojawiła na Wołyniu już po rozpoczęciu akcji antypolskiej. I wszelkie twierdzenia, że było inaczej, są nieprawdziwe po prostu. I ja wiem, że w tym wypadku jest też dużo zamętu, bo zdarza się tak, jak na przykład w Janowej Dolinie, że Janowa Dolina najpierw została spacyfikowana i tam nie było polskiej policji, zginęło tam kilkaset Polaków, a dopiero potem tam zaczął stacjonować oddział polskiej policji, który rzeczywiście pod wrażeniem także tego, co zobaczył i na rozkaz niemiecki zarazem prowadził akcje pacyfikacyjne wobec Ukraińców. I kiedy doszło w 2003 roku, czy drugim, do protestów przeciwko przyjazdowi Polaków do Janowej Doliny, no to rzeczywiście można uznać za, zakładając, że nie było w tym złej woli, tylko nieporozumienie, no do takiego paradoksu, że to obydwie strony miały rację. To znaczy ci Polacy, którzy mówili, że oto tu zginęli niewinni Polacy, chcemy oddać im cześć, a tamci mówili, no a tutaj była polska policja, która masakrowała ukraińskie okoliczne wioski. I ta różnica miesiąca czy dwóch ma niezwykłe znaczenie dla oceny tego, co się wydarzyło. To znaczy, ja bardzo mocno podkreślam, że żeby w pełni zrozumieć to, co się stało, należy niezwykle precyzyjnie posługiwać się chronologią. Nie można od tak sobie przeskoczyć, że a to w tym roku było, albo w tym roku było. To znaczy, jest tyle wypadków przekłamań, przenoszenia wydarzeń, napadów na wioski o cały rok naprzód, żeby to lepiej pasowało do narracji, że tu trzeba być niezwykle precyzyjnym. Jeśli chodzi o liczby, to będzie ostatnie ostatnie pytanie, bo to też połączę sobie dwa, to ja proponuję, żeby w wypadku polskich ofiar mówić o około 100 tysiącach, w wypadku Ukraińców można mówić o 10-15 tysiącach zabitych. Po obydwu stronach większość to stanowi ludność cywilna. Dobrze jest rozpisać te ofiary po poszczególnych regionach, bo wtedy widać, że najwięcej polskich ofiar, może nawet około 60 tysięcy, to jest Wołyń. Po ukraińskiej stronie może nawet 10 tysięcy to są ziemie dzisiejszej Polski, w związku z tym tu, gdzie Ukraińcy byli słabsi i tutaj Ukraińców zginęło więcej niż Polaków, to także sobie warto uświadomić. Bo to nam tłumaczy na przykład, dlaczego jak Polacy zaczynają mówić o tym, co się stało, to dlaczego natychmiast zaczynają wcześniej lub później przechodzą do dyskusji o Wołyniu, bo to jest po prostu dla Polaków najbardziej bolesna rana, a Ukraińcy, kiedy zaczynają mówić o tym, co się wydarzyło, przechodzą natychmiast na Pawłochomę, Sahryń czy Wierzchowiny, bo to są te wioski wybijane na ziemiach dzisiejszej Polski, gdzie właśnie Ukraińcy byli tą stroną słabszą i bardziej ucierpieli. Ja mówię o około 100 tysiącach polskich ofiar. Dlaczego? Znaczy, moim zdaniem na podstawie tych badań, którymi dysponujemy, zarówno państwa Siemaszków, jak i tych następnych, już słabszych, ale istniejących tomów wydawanych przez wrocławskie środowisko, można właśnie utrzymywać tą liczbę, że to była właśnie liczba około 100 tysięcy. Te dane, które są czasami podawane, 120, 130 tysięcy, one są, no wyraźnie to są takie naciągane szacunki, tak żeby to pasowało do, że tak powiem, do narracji.